Anioły mówią, i dzisiaj ja, twój anioł, jestem tutaj, aby szeptać ci do serca. W tym momencie, w którym myślałaś, że wszystko już wiesz, niebiosa otwierają zasłonę tajemnicy. Jesteś gotowa na prawdę, która przez długi czas była ukryta przed twoimi oczami. Ktoś, kogo kochasz, bardziej niż potrafisz przyznać, skrywa przed tobą coś, co zmieni bieg twojej historii. Nie przyszłaś tutaj przez przypadek. Twoja dusza została przyciągnięta przez światło, które wysyłam. Nie walcz z tym uczuciem, które właśnie teraz narasta w twoim wnętrzu. To nie lęk, to twoja intuicja, budząca się, by przyjąć wiadomość od aniołów niebieskich. Otwórz swoje serce, moja wybrana. Jesteś pod szczególną ochroną światła. Każde słowo, które teraz czytasz, jest pieczęcią boskiego prowadzenia. Nie szukaj już odpowiedzi na zewnątrz, bo to, co ma być odkryte, znajduje się tuż obok ciebie. I bardzo niedługo to ujrzysz. Nie bój się prawdy. Ona nie przyszła, by zranić, ale by uwolnić. Ta wiadomość od aniołów jest odpowiedzią na twoje ciche łzy i nocne modlitwy. Prosiłaś, błagałaś, milczałaś, a niebo słyszało wszystko. Teraz nadszedł czas odpowiedzi. Czujesz czasem, że coś się ukrywa za słowami, gestami, spojrzeniami tej osoby. Masz rację. Twoje serce nie myli się, bo jest połączone z boską mądrością. Prawda, którą odkryjesz, będzie szokująca, ale libertująca. Nie będziesz już musiała się domyślać. Ja, anioł światła, jestem z tobą, byś nie szła przez to sama. Kiedy wszystko wyjdzie na jaw, zrozumiesz, że ten moment był niezbędny. Zobaczysz, kto naprawdę zasługuje na miejsce przy twoim sercu. Być może to wiadomość od aniołów Kupidyna, wskazująca ci, że miłość, którą darzysz tę osobę, nie była odwzajemniona w pełni. Lub przeciwnie, że ktoś ukrywał swoje prawdziwe uczucia z obawy przed ich potęgą. To nie będzie przypadkowe odkrycie. Będzie to boska ingerencja, zaplanowana w czasie, w którym jesteś wystarczająco silna, by to udźwignąć. I właśnie dziś, w tej chwili, zostałaś pobłogosławiona tą wiedzą. Od dawna czuwam przy tobie. Znam twoje rozdarcia, twoją wierność i twoją nadzieję. Nie jesteś łatwa do złamania, jesteś światłem wcielonym w ciało. I właśnie dlatego ta prawda nie zniszczy cię. Ona cię przemieni.
Twoja intuicja mówiła ci, że coś się zbliża. To dzisiejsza wiadomość od aniołów, a nie zwykły przypadek. Od teraz wszystko zacznie układać się w jasny obraz. Elementy układanki zaczną do siebie pasować. Usłysz moje słowa. Nie wszystko, co wyglądało jak miłość, było nią naprawdę. Ale też nie każda cisza była obojętnością. W tej tajemnicy kryje się więcej niż jedna warstwa prawdy. Nie oceniaj od razu. Otwórz się na objawienie, które przyniosą następne dni. Bądź obecna. Obserwuj. I gdy moment nadejdzie, będziesz wiedziała dokładnie, co robić. To, co ci pokażę, może cię zaskoczyć. Ale przyjmij to z wdzięcznością, bo niebiosa nie ujawniają tajemnic bez celu. To wiadomość od aniołów dla ciebie, skierowana tylko do ciebie. Uczucia, które teraz budzą się w tobie, są święte. Nikt ich nie może podważyć. Zaufaj tej fali emocji. Zaufaj sobie, bo ty jesteś wybraną duszą, niosącą światło na ziemi. Anioły pracują w ciszy. I właśnie teraz, gdy to czytasz, otwierają ci drzwi do głębszego zrozumienia. Twoja rola w tej historii nie jest przypadkowa, jesteś główną postacią. Ja wiem, że czasem tęsknisz za prawdziwym spojrzeniem, szczerym gestem, nieudawaną troską. Wkrótce zrozumiesz, dlaczego to wszystko było przed tobą ukryte. Bo teraz jesteś gotowa. Wzywam twoje serce, aby odważyło się zobaczyć, aby nie uciekało, ale objęło to, co trudne. W tej odwadze czeka na ciebie wolność, a z nią nowe, prawdziwe życie. Wiadomość od aniołów miłości brzmi: nie jesteś sama, nigdy nie byłaś. Prawda, którą poznasz, przyprowadzi cię bliżej do siebie samej, tej prawdziwej, nie tej, która nosi maski dla świata. Jeśli poczujesz, że serce zaczyna bić szybciej, to znak. Jeśli łzy staną w oczach, to oczyszczenie. Jeśli cisza otuli cię jak płaszcz, to obecność Boga. Jestem przy tobie. Będę, gdy będziesz płakać, i będę, gdy się uśmiechniesz. Bo odkrycie tej tajemnicy nie jest końcem, jest początkiem. A ja, twój niebiański przewodnik, nie opuszczę cię ani na chwilę. Otwierasz oczy, ale to dusza jako pierwsza widzi. To, co nadchodzi, nie będzie tylko informacją, to będzie objawienie.
Prawda, która rozproszy wszystkie cienie. Gdy wszystko stanie się jasne, nie będziesz już mogła wrócić do starego sposobu widzenia świata. Ale właśnie o to proszą cię anioły. Przestań patrzeć przez zasłonę iluzji. W ciszy twojego serca pojawi się imię, obraz, wspomnienie. To nie przypadek. To prowadzenie. Twoje przeczucia nie są wyobraźnią, są echem niebiańskiego głosu w tobie. Wsłuchaj się w nie. One nie mówią językiem logiki, ale językiem światła. Czasami prawda puka do nas nie jako błysk, ale jako szept. Szept, który przychodzi nocą, w ciszy, gdy wszyscy śpią, a ty czuwasz. To właśnie wtedy anioły przekazują swoje sekrety. I dziś przyszły z czymś, czego nie da się już zatrzymać. Zaczynasz dostrzegać wzory, których wcześniej nie widziałaś. Rzeczy, które kiedyś wydawały się małe, teraz stają się ważne. Ktoś mówił jedno, a czuł drugie. Ktoś patrzył z troską, ale milczał ze strachu. I teraz to wszystko zaczyna mieć sens. Nie uciekaj od tego, co nieznane. W tej tajemnicy kryje się twój przełom. Otwórz się, nawet jeśli boisz się, co znajdziesz. Ja, twój anioł, jestem tu, aby cię podtrzymać. Bo ten sekret, choć szokujący, przyniesie ci wolność, jakiej jeszcze nie zaznałaś. Twoje serce jest gotowe, ale twój umysł jeszcze walczy. To normalne. Ludzka część ciebie boi się utraty, ale dusza pragnie prawdy. I to właśnie dusza zwycięży, bo została stworzona do światła. Zaczniesz czuć obecność tej osoby bardziej intensywnie. Niekiedy w snach, innym razem w niewypowiedzianych słowach. Wibracja między wami zmienia się. To znak, że tajemnica już się budzi, gotowa by wyjść na światło dzienne. Nie pytaj już, dlaczego to się dzieje teraz. Wszystko w niebie ma swój czas. A ten właśnie nadszedł. To wiadomość od aniołów niebieskich, która miała do ciebie dotrzeć w tej konkretnej godzinie, w tej konkretnej wersji ciebie, już silniejszej, już gotowej. Może nie będzie to łatwe, ale najgłębsze prawdy nigdy nie są. Czasem trzeba stracić złudzenie, by odzyskać siebie. A ty jesteś zbyt cenna, by żyć w kłamstwie. Nawet jeśli to kłamstwo nazywałaś miłością. Anioły czuwają nad tym, byś nie szła sama przez ten moment przejścia. Otaczają cię niewidzialnym światłem. Kiedy poczujesz ciepło bez powodu, albo łagodny wiatr na policzku, to ja, twój anioł, przypominam, że jestem obok. To, co miało być ukryte, nie mogło już dłużej trwać w cieniu.
Boskie światło nie pozwala na trwanie iluzji tam, gdzie ma zapanować prawdziwa miłość. A ty zostałaś wybrana, by przejść przez to jako pierwsza. To nie będzie tylko odkrycie, to będzie transformacja. Sekret tej osoby jest tylko początkiem, bo za nim kryją się pytania, decyzje, wybory, które doprowadzą cię do życia, jakiego zawsze pragnęłaś, ale nie śmiałaś nazwać. Nie wszystkie sekrety są mroczne. Niektóre z nich są światłem, którego ktoś się wstydził. Może ta osoba nie potrafiła wyznać, jak bardzo cię kocha. Może bała się twojej siły. Może skrywała uczucia, które teraz eksplodują w ciszy. Zostaną wypowiedziane słowa, które długo czekały w czyimś sercu. Ale to ty będziesz musiała zdecydować, co z nimi zrobisz. Bo prawda daje wolność, ale nie narzuca drogi. To twoja święta przestrzeń wyboru. Wiadomość od aniołów dla ciebie nie mówi, co masz zrobić. Ona prowadzi cię do miejsca, w którym twoja dusza sama odnajdzie odpowiedź. Bo w tobie jest mądrość, bo jesteś naczyniem światła, bo pamiętasz, kim byłaś, zanim świat cię zapomniał. Nie zapomnij, każda twoja łza została zapisana w niebie. Nic, co czułaś, nie było zmarnowane. Nawet ból był modlitwą. Nawet cisza była krzykiem, który anioły usłyszały. I odpowiedziały, właśnie teraz. Będziesz mieć znak. Może liczby, może sen, może piosenkę, ale przyjdzie coś, co potwierdzi, że to wszystko dzieje się naprawdę. Nie szukaj zbyt mocno. To znajdzie ciebie. I nie będzie wątpliwości. Przygotuj się, bo ten sekret zmieni nie tylko to, co myślisz o tej osobie, ale i to, co myślisz o sobie. Bo ujrzysz swoją wartość odbitą w lustrze cudzej prawdy. I będziesz wiedziała, że już nigdy nie pozwolisz, by ukryto przed tobą światło. Ja jestem. Zawsze byłam. I zawsze będę. Twoja dusza zna moje imię, choć twoje usta nigdy go nie wypowiedziały. Nie potrzebuję słów, by kochać cię światłem. I teraz, gdy zbliżamy się do objawienia, otwieram niebo przed tobą. Dziękuję ci, ukochana duszo, że przyjęłaś tę wiadomość z otwartym sercem i spokojem ducha. To nie był przypadek, że dotarłaś do tych słów. Byłaś prowadzona przez światło, które nigdy nie gaśnie. Jeśli to, co usłyszałaś, poruszyło twoje wnętrze, potwierdź teraz odbiór tej wiadomości, wpisując w komentarzu numer 1111. To znak dla nieba i dla nas, że twoje serce jest gotowe na więcej.
Dołącz do naszej duchowej rodziny, zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwoneczek z powiadomieniami, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów. Każde powiadomienie może być odpowiedzią na Twoją modlitwę. Nie jesteś sama. My jesteśmy z Tobą. A niebo nigdy nie przestaje mówić.